Dziś tu na Wawelu widać te kości pilnujące, prawda, i zielone drzwi do katedry. Poświęciłem figurę Chrystusa Króla według wzoru ze Świebodzina. Prawda, tu są jeszcze ogłoszenia o katedrze, mszach. Tu jest właśnie ta poświęcona figura, włącznie z tym obrazem, który onegdaj zorganizował. To jest ta figura ze Świebodzina. I tu jest włącznie z obrazem, który kiedyś wyprodukował nie tak dawno, z pół roku, rok temu, ksiądz proboszcz. Taki obraz właśnie w drzwiach katedry wawelskiej. Jezu, ufam Tobie, Chrystus miłosierny, z nazwą, podpisem Boże zbaw Polskę. I tu jest, że było zwycięstwo w roku 20 i żeby było w 1920 i żeby była powtórka w 2020. I tu jest herb papieski. Proszę bardzo, tu jest ten Chrystus, a tu jest Chrystus ze Świebodzina. Proszę bardzo. I niech On to nam tu króluje, chroni Kraków, Polskę i świat. Amen, amen, amen.